To jest Janusz. Janusz jest katolikiem. Chodzi co tydzień do kościoła, świętuje Wielkanoc i chodzi do spowiedzi. Ale czegoś mu brakuje. Zastanawia się, czy Bóg to tylko tradycja, rytuały i chodzenie do kościoła. A to jest Hubert. Hubert jest ateistą. Kiedyś był katolikiem, jak Janusz, ale jak zaczął myśleć samodzielnie i oglądać filmy na YouTube, to doszedł do wniosku, że w tym, w co wierzył, nie ma za grosz sensu i logiki. Przestał wierzyć. Teraz chciałby coś wiedzieć. To jest Dorota. Dorota w ogóle nie wie, kim jest. Nie wie, w co wierzyć, nie wie po co. Chciałaby, żeby ktoś jej po ludzku wytłumaczył, o co chodzi z tym Bogiem i o czym jest ta Biblia. Ale Januszowi, Hubertowi i Dorocie nikt niczego nie wytłumaczy. Ksiądz im każe przestrzegać przykazań i chodzić do kościoła. Pastor opowie, jak bardzo katolicy są zwiedzeni i każe przestrzegać przykazań i chodzić do kościoła. Koledzy nie będą w ogóle rozmawiać na takie tematy, bo w towarzystwie na takie tematy się nie rozmawia. Internet zakrzyczy ich filmikami o tym, że w Biblii są same bzdury, nauka jest nieomylna, a kto nie jest ateistą, ten jest idiotą. I generalnie wszyscy będą ich wciągać, indoktrynować, ewangelizować i nawracać. Tak samo jak ciebie. Dlatego zrobiłem odwyk. Odwyk to miejsce dla każdego, kto szuka trzeźwego myślenia, informacji i zwykłej rozmowy. Nie jestem księdzem, nie jestem pastorem, nie należę do żadnego kościoła, nie pracuję dla żadnej organizacji. Jestem Martin Lechowicz i od 12 lat nagrywam ten program. Po to, żeby Janusz, Hubert i Dorota zobaczyli, że do Boga da się podejść z mózgiem i trzeźwo.